Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie.pl. Zapraszam. Miejsce zerowe funkcji kwadratowej, wzór funkcji kwadratowej w postaci iloczynowej, zadanie siódme. Przedstaw wzór funkcji kwadratowej f w postaci iloczynowej, o ile istnieje, jeśli. No i mamy podane trzy funkcje. Tutaj trzeba zwrócić uwagę, że te funkcje podane są w postaci ogólnej. Wiemy, że jeśli delta jest większa bądź równa od zera, wówczas wzór funkcji kwadratowej w postaci ogólnej można przedstawić w postaci iloczynowej. Jeśli delta jest większa od zera, wówczas mamy dwa miejsca zerowe, a jeśli delta jest równa 0, wówczas mamy jedno miejsce zerowe. Należy tutaj pamiętać, że jeśli delta jest mniejsza od zera, czyli funkcja kwadratowa nie ma miejsc zerowych, wówczas takiej funkcji nie można przedstawić w postaci iloczynowej. No i dodatkowo pamiętamy, że delta wyrażona jest wzorem b kwadrat minus 4 razy a razy c. No dobrze, przejdźmy do podpunktu a. Nasza funkcja opisana jest wzorem 1 druga x kwadrat plus x minus 7 i 1 druga. Najpierw wypisujemy współczynniki funkcji kwadratowej, czyli współczynnik a jest równy 1 druga, współczynnik b jest równy 1 i współczynnik c jest równy minus 7 i 1 druga. No i zaczynamy od wyznaczenia wyróżnika, czyli wzór na deltę. Delta równa się b kwadrat minus 4 razy a razy c. No i wstawiamy. Za b wstawiamy 1, czyli mamy 1 do potęgi drugiej, minus 4 przepisujemy, razy a, czyli 1 druga i razy c, czyli razy minus 7 i 1 druga. 1 do potęgi drugiej to 1 razy 1, czyli 1, minus 4 razy 1 druga to minus 2 i razy minus 7 i 1 druga to plus 15. 1 plus 15 daje nam 16. No i co tutaj można zauważyć? Delta jest 16, czyli jest większa od zera, zatem na pewno mamy dwa miejsca zerowe. A więc wyznaczymy sobie teraz te miejsca zerowe, zapisujemy wzór na pierwsze miejsce zerowe, czyli minus b minus pierwiastek z delty dzielone przez 2a i wzór na drugie miejsce zerowe, czyli minus b plus pierwiastek z delty dzielone przez 2a. Wiemy, że współczynnik a jest równy 1 druga, wiemy, że współczynnik b jest równy 1, no i wyznaczyliśmy sobie deltę, czyli delta jest równa 16. Wstawiamy. Przepisuję w pierwszym miejscu zerowym minus, za b wstawiamy 1, przepisujemy minus, no i pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z 16. W mianowniku mamy 2 razy a, czyli 2 razy 1 druga. No i drugie miejsce zerowe, minus przepisujemy, za b wstawiamy 1, plus przepisujemy pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z 16 i w mianowniku 2 razy 1 druga.
Wyznaczamy pierwiastki. Pierwiastek z 16 to 4, czyli mamy tutaj minus 1 minus 4, a w mianowniku 2 razy 1 druga to 1 cała. I drugie miejsce zerowe minus 1 plus 4 przez 1 całą. Minus 1 minus 4 to minus 5, dzielone przez 1 to minus 5, czyli pierwsze miejsce zerowe to minus 5. Minus 1 plus 4 to 3, dzielone przez 1 to 3, czyli drugie miejsce zerowe to 3. No i korzystając z definicji, mamy dwa miejsca zerowe, czyli zapisujemy postać iloczynową. Y równa się a razy x minus x1 razy x minus x2, gdzie x1 i x2 to miejsca zerowe funkcji kwadratowej. No i wstawiamy. Za a wstawiamy 1 drugą, x przepisujemy, minus przepisujemy, za x1 wstawiamy minus 5, x przepisujemy, minus przepisujemy, no i za x2 wstawiamy trójkę. Widzimy, że w pierwszym nawiasie mamy dwa minusy, które dadzą nam plus, czyli postać iloczynowa to 1 druga razy x plus 5 razy x minus 3. Podpunkt b, nasza funkcja jest w postaci minus 2x kwadrat plus 12x. Najpierw wypisujemy współczynniki, czyli współczynnik a to minus 2, współczynnik b to 12. Nie mamy wyrazu wolnego, czyli współczynnik c jest równy 0. Zapisujemy wzór na deltę, czyli b kwadrat minus 4 razy a razy c, no i wstawiamy do wzoru, czyli za b wstawiamy 12, zatem mamy 12 do potęgi drugiej, minus 4 przepisujemy, za a wstawiamy minus 2 i za c wstawiamy 0. 12 do potęgi drugiej to 12 razy 12, czyli 144, minus 4 razy minus 2 to 8, razy 0 to 0, no i 144 plus 0 to 144. No i tutaj również zauważamy, że delta jest większa od 0, czyli mamy dwa miejsca zerowe, x1 i x2. Zatem wstawiając do wzoru otrzymujemy minus przepisujemy, za b wstawiamy 12, minus przepisujemy pierwiastek z delty, czyli pierwiastek ze 144, a w mianowniku 2 razy a, czyli 2 razy minus 2. No i drugie miejsce zerowe, minus przepisujemy, za b bierzemy 12, plus pierwiastek z delty, czyli plus pierwiastek ze 144 i wszystko dzielone na 2 razy a, czyli 2 razy minus 2. Pierwiastek ze 144 to 12, czyli mamy tutaj minus 12 minus 12, dzielone przez 2 razy minus 2 to minus 4. No i drugie miejsce zerowe mamy tutaj minus 12 plus 12 przez minus 4.
Minus 12 minus 12 to minus 24, dzielone przez minus 4 i w drugim miejscu zerowym minus 12 plus 12 to 0, wciąż dzielone na minus 4. Minus 24 podzielić na minus 4 to plus 6 i 0 podzielić na minus 4 to 0. Czyli widzimy, mamy dwa miejsca zerowe. Korzystamy z odpowiedniej postaci iloczynowej, czyli takiej, która wykorzystuje dwa miejsca zerowe. Wiemy, że współczynnik a jest minus 2, pierwsze miejsce zerowe to 6, drugie miejsce zerowe to 0. No i wstawiamy za a minus 2, x przepisujemy, minus przepisujemy, za x1 wstawiamy 6 i w drugim nawiasie x przepisujemy, minus przepisujemy, a x2 jest równe 0. No i wykonujemy działania możliwe do wykonania. Tu widzimy, że mamy x minus 0 to jest wciąż x, czyli postać iloczynowa to będzie minus 2 razy x i razy x minus 6. No i podpunkt c. Nasza funkcja kwadratowa jest w postaci minus 1 czwarta x kwadrat minus 4x minus 16. Wypisujemy współczynniki funkcji kwadratowej. Współczynnik a jest równy minus 1 czwarta, współczynnik b jest równy minus 4 i współczynnik c jest równy minus 16. Wyznaczamy deltę, czyli b kwadrat minus 4 razy a razy c. Wstawiamy. Za b wstawiamy minus 4, czyli mamy minus 4 do potęgi drugiej. Minus 4 przepisujemy. Za a wstawiamy minus 1 czwartą i za c wstawiamy minus 16. Minus 4 do potęgi drugiej to minus 4 razy minus 4, czyli plus 16. Minus 4 razy minus 1 czwarta to plus 1 i razy minus 16 to minus 16. 16 minus 16 to 0, czyli w tym przypadku delta jest równa 0. Co to znaczy? Znaczy to, że funkcja kwadratowa ma jedno miejsce zerowe. Czyli korzystamy w tej chwili z drugiej części definicji, tej, która mówi o sytuacji, kiedy delta jest równa 0, czyli to będzie teraz nasza postać iloczynowa. No i taki wzór zapisujemy. Oczywiście najpierw musimy wyznaczyć miejsce zerowe, czyli miejsce zerowe w przypadku, kiedy delta jest równa 0, wyrażone jest wzorem minus b dzielone przez 2 razy a. Współczynnik a wynosił minus 1 czwarta, współczynnik b wynosił minus 4. No to wstawiamy. Przepisujemy w liczniku minus, za b wstawiamy minus 4, a w mianowniku 2 razy a, czyli 2 razy minus 1 czwarta. Mamy dwa minusy w liczniku, czyli będzie to liczba dodatnia, stąd mamy tu czwórkę, a w mianowniku 2 razy minus 1 czwarta to minus 1 druga. No i pamiętamy, że podzielić przez ułamek to znaczy pomnożyć przez jego odwrotność, czyli będzie to 4 razy minus 2 pierwsze.
4 razy minus 2 to minus 8. Czyli już wiemy, że to miejsce zerowe wynosi minus 8. Korzystamy z tej postaci iloczynowej. Współczynnik a jest równy minus 1 czwarta, miejsce zerowe jest równe minus 8, czyli po wstawieniu otrzymujemy minus 1 czwarta razy x przepisujemy, minus przepisujemy, a za miejsce zerowe wstawiamy minus 8. No i wszystko do potęgi drugiej. Widzimy, że w nawiasie mamy tutaj dwa minusy, czyli otrzymujemy minus 1 czwarta razy x plus 8 do potęgi drugiej. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.